Trzymane ludzie. Witajcie, kurna, w kolejnym odcinku historycznych. Bite w wocie w historiach, i tym razem weźmiemy operację Młot i Kowadło. Więc zobaczmy. Zobaczmy, co teraz za mapa będzie. No, nie ma polskiego dobingu. Ciekawe. Co mamy? Ruinberg tym razem przerobiony. Zobaczcie, piękny. Czemu normalny Ruinberg tak nie może wyglądać? Zobaczcie, jakie fajne wały. Kurde, te mapy w tych historiach, w tych różnych rzeczach, ja się powtarzam może, ale one są kurde... No. No. Zobaczcie, koło nie wygląda tutaj, jakieś wały, nie wały, można nie podjeżdżać. Naprawdę ta mapa ma o wiele więcej szczegółów. Zobaczmy, co to będzie. O kurde, mamy trzy życia, mamy, zobaczmy. To tak Jolankę zrobiłem, ale tu widać, że może być ciężej.

Nie no, żeby fokusować kur... na cele, no... Coś tam uczy na tryb, Spójrzcie, no... Fajny jest ten himmelsdorf takiego to był kuwa na randomach, tak? No, sojusznik zniszczył sojusznika? No to już nie działa Friendly Fire w wocie, ale może zaczął się wypchnąć. Tak. Sojusznik zniszczył sojusznika, no... Typowy WOT, powiem wam, no, typowy WOT.

ba wiedzie w minowe? a my objeżdżamy, tak? tutaj przytrzymują skupiają uwagę, my objeżdżamy no wodzie, no kurde, powiem wam dobra

No to spoko, uczy nas nowych efektów dynamicznych, tak, co mamy na mapy, bardzo przydatne. Patrz, Tiger zostaje z boku, to ujedzie do przodu, no kurwa. niczym prawdziwy, kurno random. Spoko ten tryb, tak szczerze, jeden z lepszych...

No jak widać, kurde, o, no, kościół fajniejszy, nie ma tej półki, głupiej, do snajpu. Uczą, że każdy człowiek ma pancerza innego, tak? No, spoko. Spoko nawet ten tryb, tak szczerze powiedziawszy. Ja że... no, podglądam nauki dla nowych ludzi, że jednak każdy człowiek ma inny armor, inne cudowianki. Small cluster of targets huddled in the square. We're lining up for a pass now. Whatever we don't turn into fireworks is all yours. Happy hunting. Over.

Sam tą zaczynaliśmy.